Halo?
No stary, spóźnię się trochę, siedzisz już z tym gościem?
Kurwa, ile mam tu czekać? Nie ma ani ciebie, ani jego. Ja pierdolę, weź się pośpiesz, bo nie chcę sam na sam z tym typem siedzieć, jak tu przyjdzie.
Dobra, stary, nie zesraj się, będę dwie minuty max, no. Yo. Siema, co tam?
Stary, miałeś być piętnaście minut przed, żebyśmy ustalili co i jak.
Mordo, co tu jest do ustalania, no? Obczaiłem typa na Instagramie, nada się idealnie. Patrz.
Co to jest, człowieku? Ja pierdolę. Czemu to chłop się nazywa Giant Onion? Co coś wymyślisz?
Stary, ale chuj z tym, jak się nazywa, nie? Ważne, jaki będzie robił content, a w planach mamy pierwszy vlogasek, to będzie taki rozpierdol, zobaczy.
Zobaczymy, bo na razie ten chłop się spóźnia siedem jebanych minut. W ogóle... Jaki vlogasek? O co chodzi?
Z Bartusiem obczaiłem taką konce- koncepcję. Vlogasek z osiemnastki Leo. To będzie, wiesz, super plan, wszystko wyjdzie, tylko żeby kamerzysta nie zasnął, no i będzie git. Chyba.
Daj się mu otworzyć, a nie?
Dzień dobry, dzień dobry, witamy, zapraszam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tu może sobie pan zostawić kurteczkę.
Sorry za spóźnienie, ale menel mnie zaczepił i... A, szkoda pierdolić.
Proszę się nie stresować.
Dzień dobry, dzień dobry, proszę sobie odpocząć.
Dobrze, zacznijmy. Giant Onion, powiedz coś o sobie.
Znaczy tak, Giant Onion to taki bardziej pseudonim artystyczny, a tak na co dzień mówcie mi Lesiu, Lachu. A na co dzień to jestem przebojowy chłopak. Kojarzycie Obelixa?
No, tak.
Mhm.
Tam miałem tak samo, tylko że z amfetaminą.
No okej, to dobra cecha, ale co jest w tobie takiego, że jesteś idealną osobą do Morsua?
Czekaj, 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 czekaj. Szczawik, nie pędźmy tak. Palisz może?
No na co dzień nie, ale nie wypada odmówić.
No i zajebiście. Gąsior, weź mu tam odnotuj plusika.
Gordy to tylko zawsze o szlugach. Ale wracając do ciebie, dlaczego akurat ty?
No to jestem pojebany, więc idealnie będę do was pasował.
No myślę, że to jest akurat prawda w chuj. Dobrze, zostało nam jeszcze jedno ostatnie pytanie. Jaką masz wizję na przyszłą działalność Morsua? Jakieś nowe projekty, jakieś pomysły?
Tak, tak, i to w chuj pomysłów. Na przykład myślałem nad czymś takim, żeby zrobić filmiki, ale nie vlogi, takie z fabułą. To mogło być dojebane.
Hmm, okej. To mogło być ciekawe, rzeczywiście. Dobra. Myślę, że na tym koniec, wiesz, chcieliśmy cię zaprosić, poznać swoją energię.
Ja pierdolę, człowieku, jakie ty głupoty pierdolisz. Dobra, nieważne. Zapomniałeś o najważniejszym punkcie programu. Wyciągaj rekwizyt.
A, to tak, sorry. Kurwica.
Co to jest?
Jak kurwa co to jest? Chcesz być morsem, a nawet nie wiesz, co to jest?
Znaczy się wiem, ale po co?
Dobra, Szczawik, słuchaj spokojnie. Już tłumaczę. To jest zwykła puszka, puszka Tyskiego. Twoim zadaniem jest to wyzerować w najbardziej efektowny oraz efektywny sposób, jaki tylko potrafisz.
Jak trzeba, to trzeba.
Ja pierdolę.
Ja pier...
Bywało lepiej.
Okej, to już chyba wszystko. Bardzo dziękujemy panu za przyjście.
Dziękuję.
Wiemy? Zadzwonimy do pana.
Okej, dziękuję pięknie. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
No i co sądzisz?
Stary, gość jest totalnie in. Widziałeś, jak zgwałcił tę puchę?
W sensie, no wiesz, no piwo piwem, no ale oprócz tego, szczerze mówiąc, to tak średnio powalił, nie?
Stary, takich cech nie można lekceważyć.
No się zrobił nagle taki chętny. W dodatku nie wiem jak, wiesz, jak reszta ekipy na niego zareaguje. Taki Max na przykład, nie wiem, czy...
Stary, chuj z nimi, biorę to na siebie. Dawaj telefon.
Jak chcesz.
Halo?
Halo, kurwa.
Słuchaj, Szczawik, to ja.
O Jezu, pan Kordylewski, przepraszam.
Dobra, słuchaj mnie. Sprawa wygląda tak. Dzwonię, żeby ci powiedzieć, że jesteś przyjęty. A, i jeszcze jedno. Kordyl jestem. Elo.
Elo? Woo!